No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony, Dollhouse of Dead na moim kanale, zapraszam do oglądania. E, kolejny odcinek, trzeci e, i wydaje mi się, że to będzie ostatni, ponieważ e, no nie czuję, nie czuję tak jakby tej gry. Nie czuję tak jakby tej gry, a ja e, nie wiem, czy wiecie, ale jestem człowiekiem, który e, no nie lubi... Fabryka Szczęścia, może... Tu mamy tak, otwarte, fabryk, fabryka piasek. No nie mogę, nie mogę, bo nie mam odblokowanego, tak? Chociaż mam to otwarte w sumie. Otwórz pierwszą fabrykę. Nie, nie mam, muszę zielone te dobić. Okej, dobra, pięć podłogi. Rozpocznij grę. Próbujemy kolejny raz zdobyć kryształy, drodzy Państwo. Gra dostępna oczywiście na Steamie, połączenie Dead by Daylight i tego typu rzeczy. Czy ja jeszcze coś tutaj potrzebuję? Chyba nie, idziemy tam. Poszukaj kryształów i zanieś je do furgonetki. Oczywiście, że tak. Tu mamy kontrol, to sobie idziemy. Wiemy mniej więcej już, jak mechaniki wyglądają. Podejrzewam, że im więcej, im dłużej przede wszystkim bym e, tutaj mm, był w stanie... Kurde, te przecinki systemowe to jest po prostu ten. E, im dłużej byłbym w stanie tutaj grać... E, ulec poprawię. Dobra, zostaw to. Nie interesuje mnie to. Im dłużej bym grał w ten tytuł, tym pewnie lepiej by mi poszło. E, natomiast e, no nie, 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 nie. Jakoś tak, wiecie. No mo- może zmienię zdanie, ja nie mówię, że nie. Otwórzmy to. E, może zmienię zdanie, natomiast e, tak jak pierwotnie się e, umawialiśmy, te trzy odcineczki będą na kanale. Chyba że mówiłem o pięciu odcinkach, to wtedy będzie trochę lipa. E, ale no nie pamiętam, bo dawno nie grałem. Dobra, idziemy na dół, idziemy na dół, nie ma co kombinować, mamy określony czas, w którym musimy znaleźć, właśnie, plus trzy minuty. O, proszę, proszę bardzo, jak pięknie dostałem, dobra. Mhm. To sobie zostawimy, to sobie zostawimy, odblokować, oczywiście, że tak. Hop. Mamy odblokowane i na tym to polega. Tu mogę już się chować, więc git. Mamy raz. Tu mamy te cholerne e, wilki. To mnie one na razie nie interesują, ale mogą się przydać. Czy tutaj będzie to strzelające badziewie? Nie jestem pewny. Tak, będzie to śpie... śpiewające fortepiany. O, proszę bardzo, mamy kolejny ten. Kolejne piętro. Więc zdecydowanie... O! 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 Fuck! Co to jest? Nie!
Pieprzone hide and seek. Pieprzony hide and seek. Gdzie on tutaj jest? Dobra, no chowamy się. No nie, dobra, tu jest Dollhouse Corp. dziesięć minut. Mamo! Dobra, no nie, no ja tak nie dam rady. Dobra, odszedł. Odszedł, to idziemy niżej. Chociaż przydałoby się, kurde, ten sklep tutaj ogarnąć. Czekaj. Tam mamy ten shop. Postarajmy się. Tym bardziej, że tu coś mamy. O. Tu mamy. Co tutaj mamy? Nic nie mamy. Teoretycznie mogę się ukryć w tym miejscu. Dobra, ale my nie kombinujemy. My idziemy po prostu tutaj. E, dobra, mamy tak. Mm, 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 mm. Większy plecak. Tak. Jak najbardziej. I panie kolego, zwiększa zdrowie postaci. Dobra, a jak moje teraz zdrowie wygląda? Może być. Ile to kosztuje? A, pięćset, bo ja nie mam. Dobra, ogólny. Myślę, że paralizator mi się przyda, tak. What the hell? Dobra, spadamy stąd. Nie wiem, czy ten paralizator... Patrz, jak biegnie tu do mnie. Patrz, jak biegnie. Dobra, antrakt. Idziemy. Piętro niżej. Piętro niżej. O, tu już mamy coś dla mnie. Patrz, jest ten cholerny królik. To teraz tak. To bierzemy, to bierzemy. Bardzo dużo przedmiotów tutaj jest. Bardzo okej. Po cichutku, po cichutku idzie. No idzie mi coraz lepiej, no. Powiem wam szczerze, że nie jest to łatwa gra, natomiast zdaję sobie sprawę, że w koopie byłoby lepiej. Jeszcze to cholerstwo, że one tam gadają, człowieku, tak. Dobra, to bierzemy. Tu możemy się ukryć. I teraz tak. Na spokojnie. O! Mamy szopa. Dobra. Do biegu. Do biegu. Coś jeszcze tu mamy? Tak, oczywiście, że tak. Cyk. Ponownie do obiegu. O, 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 o! Kubany. O! To od razu sprzedajemy.
A co ja się tak tutaj stresuję? Ej! Dobra, biegusiem szybko to idziemy sprzedać. Ile mamy hajsu? No mamy pięćset pięćdziesiąt. Dobra, ten idzie tutaj, króliczek. To to mnie w sumie nie interesuje. Chodźcie jeszcze tu na górę, zobaczymy, czy coś mamy. Potrzebuję klucz główny. A gdzie jest klucz główny? To jest mina, więc luzik. Tu jest co? O, klucz. No i fantastycznie. Dobra, czy ja mogę tak jakby tą e, zabawkę tutaj... No mogę. Zablokować. Dobra, tutaj będzie kolejna miejscówka i podejrzewam, że tak jakby znajoma ta za... Bardzo znajome. Powiedziałbym nawet, że to jest taka ta sama miejscówka, w której byłem poprzednim razem. Co tu wy wyskoczyło, to badziewie. A, jest cholera, to do odstrzelania. Dobra, czekaj. Uwaga. Wyłącz. Dobra, jest wyłączone. I jak teraz jest wyłączone, to ja mogę sobie tutaj wejść. Teoretycznie mógłbym teraz wyjść stąd i mieć dwa kryształy. Natomiast, kurczę, chcę iść dalej, chcę iść dalej. Albo mi się uda, albo mi się nie uda. No po prostu. Tu nie ma, nie ma zmiłuj. Tu nie ma zmiłuj, nie ma miękkiej gry. Trzeba próbować. Dobra, mamy dwa kryształy. I od razu możemy sobie... O, pa, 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 pa. O ty skubańcze. Dobra, idziemy wyżej. Idziemy wyżej. Zobaczymy, gdzie on to niesie. Bo może coś tutaj będziemy mieli dzięki temu. He, he! Jak cudownie! Dobra, bierzemy to, sprzedajemy. Bierzemy to, sprzedajemy, będziemy mieli hajsiwo. Dobra, cyk. Otwarty sklep, co ja mogę zrobić? Paralizator nie. Sprzęt, na przykład wygodne trampki. Co jest? Co to było? Dobra, może jakaś apteczka, coś? Emergency? Mała apteczka, pokaż mi to.
Dobra. Okej, mamy żyćko. Mamy żyćko ogarnięte. Troszkę lipa, bo... Tu coś jest? Nie, no nie ma teoretycznie. A, ta... A tam jest jakieś badziewie. Aha, bo to jest ta gówniara, co mnie tutaj kurde dźgnęła. To jest ta gówniara, co mnie tutaj dźgnęła. O ty! Niech on mnie de... No fuck! Jasna dupa. Dobra, udało się tak jakby. Ile mamy w ogóle minut tutaj? Bo nie widzę. sześć minut. Wiecie co, ja chyba po prostu pójdę sobie. To mogę sprzedać już? dziesięć dolców, nie opłaca się. Tam jest ta badziewia. Dobra. Ten badziewnik jest tam, ale my idziemy jeszcze piętro niżej. Hop. Otwarte. Antrakt. Postęp trzy minuty, dobra. Troszkę nie za bardzo mamy tutaj możliwość się tak jakby teraz bronić. Tam ewidentnie jest kolejna ta, a tu? Okej, tu możemy włączyć coś. Dobra. I tu możemy się ukryć zdecydowanie. Dobrze, to idziemy. Wiemy mniej więcej, gdzie możemy się skryć. Tu coś jest? Nie. Okej, czyli teoretycznie mamy bezpiecznie. Ha, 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 ha. Sztyc kubańcze. Dobra. Jakbym, jakby mi się to udało zdobyć, ten kryształ, to ja po prostu spadam stąd i tyle. Bo trzy kryształy to jednak spoko. Otwórz. Nie chcę, nie chcę wiedzieć, co tam jest. Chodź tu. Chciałbym to naładować jakoś, ale jak ja to mogę naładować? Potrzebny cenny przedmiot. Tu do obiegu. No nie, nie chciałbym tego naładować, coś tego. Kliknij przycisk. Spadamy stąd. Dobra, skubany! Pie... Te, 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 te.
Dobra, nie, bo ja nie mam nawet na życie. Znaczy mam na życie pieniądze. Dobra, kupię sobie życie, przynajmniej spróbuję. Ja pierdzielę, nie tak. Tylko że teraz trochę lipa by była, bo... Patrz, no i dalej tu jest skubany. Dobra, wydaje mi się, że on dostał po dupie. No właśnie, to jest to. Idziemy w takim wypadku tutaj. Nie, ja naprawdę. Yy, kliknij przycisk. Dobra, czekam. Minus jeden. Ja nie chcę minus jeden. Patrz, tam jest ten... Dobra, tutaj. Idź do góry. Idź do góry G. No dobra, okej. Tego nie kradnę. Tego też nie mogę wziąć, nie? Mogę stąd wyjść. Mogę stąd wyjść, zostawić te dwa e, kryształy, naładować e, swojego e, tazera, no i zdecydowanie przejść dalej, nie? Ewentualnie kupić sobie coś tutaj. Dobra, czy ja mogę to tu tak jakby zostawić? Dobra, niech on się ładuje. O, naładowany. Dobra, yy, a gdzie ja to mam zostawić? Tak jakby tutaj? Yy, G? G? No chyba tak. Chyba to tu mogę zostawić, nie? Ile mam teraz hajsu? pięćset pięćdziesiąt, dobra. Co ja mogę kupić? Przyciąga zabawki do siebie. Eee, przyciąga zabawki do siebie. Może tak, może tak. Mini apteczkę to na pewno potrzebuję, bo mamy, mamy jakieś tam... Dobra. Ile jeszcze zostało? trzysta pięćdziesiąt. Mógłbym łopatę zrobić, albo łopata z artykułu ciężki przedmiot. Eee, ale co to jest? Zabawki paraliżujące. Eee, he, he, he. Przenośna ładowarka. To nie, nie. Wydaje mi się, że chyba bardziej to e, potrzebuję. Przyspiesza odblokowanie bezpiecznego czasu. Kurde, lekka kamizelka, trampki.
Nie jestem pewny. Cztery minuty. Dobra, nie. Idę, idę stąd. Yy... Jestem niezdecydowany. Dobra, zróbmy jeszcze ten bu-, Zróbmy tak. Patrz, skubany jest tutaj. Poszedł za mną. Poszedł za mną, ale to nie szkodzi. Bo ja sobie tutaj sprawdzę, czy mogę cokolwiek robić. Czemu ja tak w ogóle biegam wolno? Dobra, może tam coś jeszcze zdobędę. Jak coś, to mam ten taser, nie? Mam ten taser, może coś mi to da. Tu nie ma nic. Tu jak wejdę, to co się stanie? To po prostu wejdę w to miejsce, okej. Dobra, odblokujmy sobie. Być może coś tutaj zdobędę. Tu mamy znowu te króliki. Wilki, czy jak zwał, tak zwał. One mnie tak jakby nie powinny teraz, y, interesować, póki... Och ty cholero! Spadaj na drzewo. Chodź tutaj, ja cię zaraz... No, chodź tu do mnie. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Mam dwie minuty, także tak czy inaczej nic nie zrobię. No przestań! Tu nic nie zrobię. Opa! Dobra, chyba zresetowałem mu, e, tak jakby jego ustawienia. Tu nic nie mam, więc tu też nic nie zrobię. Tu piznęło. Czy mogę to z jakimś... Mogę w sumie, dobra, wiem co mogę. Tą zabawkę zwerbować tutaj. O, dzień dobry. Mogę tą zabawkę zwerbować i dzięki temu zyskać dodatkowe pieniążki. O, i to jest to. Tego się nie spodziewałem, że to tu do-, dostanę, ale... Kurde, może będą jeszcze odcinki? Nie, no bo dobra, okej. Tylko że będą nieregularnie, drodzy państwo, bo to jest taka gra, że jak już gram, to nawet mi się fajnie w to gra, natomiast <laughs> zadanie ukończone. Pyk. No i pięknie, to jeszcze mogę zrobić. Sprzedać. I chyba nic więcej nie zrobię tutaj, tak. Tu? Nie. Dobra. Hop. Recykling pięćdziesiąt. Dobra, spadam na zewnątrz. Minuta siedem. No dobra, no mamy trzy sztuki. Teraz wyłazimy stąd.
Teraz stąd wyłazimy. Idź do góry. Dobra, idź do góry. Teraz jesteśmy w stanie stąd normalnie wyjść. Tylko jak najszybciej, żeby, żeby mi tak jakby nie zajumali tego. Tu jakie bydle w ogóle. Gdzie jest ta moja? Tam. Matko i córko. Czy on nie może... Jaka muzyka w ogóle, ty. Dobra, weźmy to. Mamy trzy. Wyjechać, tak, antrakt. Zobaczymy, co się stanie. Yy, dobra. Mm, najpierw uzupełnij kwotę. Mhm.
Kwotę.
No i dobra, i fajnie. Mamy ile? trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt na pięć koła. W poniedziałek. Spoko, nie jest źle. Dobra, i co teraz? Następnego dnia, czy idziemy tutaj? Idziemy tutaj, zobaczmy, o co chodzi. Bo ja, ja się, ja się naprawdę bardzo, bardzo mocno zastanawiam, co ja tutaj mogę zrobić. Ty, tam napierdziela tata we mnie. Dobra, trzeba uważać. Czy ona dalej we mnie napierdziela? Tak, ona jest tutaj. Jakby ja tam mam miał wejść? Czekaj. Tu idzie tędy, tu mamy to, czyli tu trzeba uważać. Jakiś schemat jest? Tutaj, dobra, tu jest ten moment. Tu jest ten moment, że teoretycznie mogę działać. Raz, dwa, trzy. Takie długie, bardzo długie. Czyli już tu się szykuję. Dobra, i teraz idę tu, teraz idę tu, przejdę sobie tutaj. Dobra, tu muszę uważać. Tera, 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 tera. Teraz już wiem. Wiem. No nie. No nie, nie, nie udało się, ale już byłem tak bliziutko. Tak bliziutko, dobra, mogę to ogarnąć? Mogę to ogarnąć, ale drodzy Państwo, a tak, świetnie. Wyjście do menu, na pewno chcesz wyjść. Tak, oczywiście, że tak. Drodzy Państwo, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz. Widzimy się w następnym odcinku.
Za parę dni, paręnaście, zobaczymy. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze i pamiętajcie, że jest ona dostępna na Steamie. Mm, bo ja na ten moment to ja mam takie mieszane trochę uczucia. Niby no nie jest to Dead by Daylight, ale, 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 ale kurde, minus może być taki, że ja y, nie gram tutaj w kooperacji, nie? I tak jakby nie jestem do końca przekonany na, y, jeśli chodzi o to nagrywanie, powiedzmy, mojego głosu, że te zabawki y, mają możliwość y, odtwarzania jakiegoś tam, jakiejś tam części e, mojego głosu. Mm, wiecie, z tym zawsze trzeba ostrożnie, nie? E, ale to takie moje mm, obiekcje. Pozdro, Shevaral. Hej, hej.